Teraz zimny prysznic, ale proszę się nie bać, nie chodzi o złe informacje, tylko o oryginalny sposób na powitanie nowego roku. W samo południe kilkadziesiąt osób zdecydowało się na pierwszą w tym roku kąpiel w rzeszowskiej żwirowni. Nie zabrakło też szampana i noworocznych życzeń.
Najpierw do akcji wkroczył lodołamacz, przecierając szlak pozostałym morsom. Zaraz potem rozpoczęła się noworoczna kąpiel. Dla niektórych to był super sposób na szybki powrót do formy po sylwestrowych szaleństwach.
Człowiek od razu wraca do, do życia. Czuję, czuję, że, że woda jest fajna, ciepła, wbrew pozorom jest ciepła, nie zimna. Także Bardzo dobra, polecam wszystkim.
Dobra kuracja po Sylwestrze.
Dla większości morsowanie to już sprawdzony sposób na dobre samopoczucie i zdrowie.
Ja już pięćdziesiąt lat temu się tak kąpałem. Już siedemdziesiąty piąty rok mam. No widzi pan, jak buzuje we mnie krew? Jaki czerwony jestem?
Pomaga?
No, dzięki temu się tak trzymam.
To już jest mój drugi sezon, także no, pierwsze wejście było ciężkie, zatykało oddech i oglej, no, ale teraz naprawdę jest to, w pewien sposób to uzależnia z tego, co słyszałem, endorfiny organizm wytwarza, także naprawdę...
Wszyscy uśmiechnięci, to chyba te endorfiny działają.
Oczywiście.
A jak się to poczuje, to jak przekonują morsy z rzeszowskiego Sopelka, nie można przestać i wcale nie jest zimno.
Wspaniale jest, super.
Ten lód w niczym nie przeszkadza?
Nie, w niczym. Wręcz mogłoby być zimniej, mogłoby być tak minus piętnaście, by było naprawdę fajnie. <laughs> Tak można w takiej temperaturze, mówię, że można się przeziębić. A nie?
Noworoczna kąpiel rzeszowskich morsów miała sporą widownię. Ciepło ubraną, ale z zazdrością patrzącą w stronę kąpiących się.
Podziwiam morsów, może kiedyś spróbuję.
Jeżdżę dużo na rowerze i może spróbuję zmienić i,
zmienić,
Czyli morsów Ma szansę się powiększyć.
i na drugi rok.
Ma szansę pewno.
No chyba Tak.
No, nie, wciąga to, to wciąga.
Potwierdzają to tegoroczne plany rzeszowskiego Sopelka.
No morsować, morsować, jeszcze raz morsować.
A dziś dodatkową atrakcją był szampan, noworoczne życzenia i toasty.
Akumulatory się ładują na cały rok.
Czyli rok może być tylko dobry.
Tak, lepiej nie będzie. Albo jeszcze lepszy, jeżeli mrozy przyjdą.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Całej ekipie.
Żeby ten rok był taki jak, jak właśnie ta kąpiel tu w tej wodzie, to będzie wspaniale.
Czyli jaki?
No udany, no udany, no.